Kiedyś w delegacji ulokowali nas w bardzo starym hotelu na skraju miasta, nie było to w Polsce. Przed tym wyjazdem też myślałem, jak większość tutaj komentujących, że to bujdy, brak dowodów, niepotwierdzone naukowo i tak dalej, wiadomo. Nadal nie wiem, co o tym myśleć, ale to, co tam przeżyłem, na zawsze zmieniło mój sposób postrzegania takich zjawisk. Całkowicie strzaskało mój światopogląd i pewność siebie, bo nie potrafiłem naprawdę w żaden sposób wytłumaczyć tego, co widziałem. Zawsze mówiłem sobie w takich momentach, że może to myszy za ścianami, może ptaki na dachu, a może po prostu przeciąg? Mieszkałem w tym budynku dobre kilkanaście tygodni i powiem wam, że były dni, kiedy nie chciałem wracać z pracy do pokoju, bo paraliżował mnie strach i jechałem wtedy poszwendać się po mieście. Dzwoniłem do mojej rodziny i opowiadałem im, czego doświadczałem. Pod koniec wyjazdu dostałem już prawie świra i zacząłem rozstawiać kamery, ale oczywiście niczego nie uchwyciłem. Nie pomagało to, że wieloletni pracownicy hotelu ostrzegali nas, że rzeczywiście hotel jest nawiedzony. I nie mówili tego w żartach, to byli starsi ludzie, często z Azji, którzy wierzyli w takie rzeczy. A jakie były objawy nietypowej aktywności? Klasycznie odgłosy kroków, kaszlu i charczenia w części budynku, w której nikogo nie było. Szyby pękały same.